To była kolejka pełna wrażeń. W meczach trzynastej serii Ekstraligi byliśmy świadkami wielu zwrotów akcji i efektownych wygranych. W dwóch spotkaniach padło po sześć goli, a łącznie zobaczyliśmy dwadzieścia trzy bramki. A Z S U J Kraków starał się zatrzymać mistrza z Sosnowca. Drużyna Sportisu K K P Bydgoszcz próbowała zdobyć twierdzę w Katowicach, a Rekord Bielsko-Biała rozegrał mecz ostatniej szansy z Olimpią Szczecin. Zapraszamy do obejrzenia wszystkich goli z tej kolejki Ekstraligi. Zaczynamy od zaległego meczu na stadionie Prądniczanki. A Z S U J Kraków mierzył się tam z Rekordem Bielsko-Biała. Pierwszego gola w tym spotkaniu zobaczyliśmy dopiero w końcówce pierwszej połowy. Wtedy sprawę w swoje ręce wzięła Anna Zapała, która strzałem z trzydziestu metrów przelobowała bramkarkę rywalek. Jagiellonki po tym trafieniu złapały wiatr w żagle. W sześćdziesiątej szóstej minucie wyszły z kontrą, a akcję bezbłędnie wykończyła Natalia Wróbel. Ta sama zawodniczka miała apetyt na kolejne trafienie i minutę przed końcem regulaminowego czasu gry wykorzystała podanie Aleksandry Nieciąg, zdobywając bramkę na trzy do zera. Taki wynik utrzymał się do końcowego gwizdka spotkania. Trzy dni po zwycięstwie w ramach trzynastej kolejki A Z S U J Kraków udał się do Sosnowca, gdzie zagrał z zespołem Czarnych Sosnowiec. Mistrz Polski od początku kontrolował przebieg spotkania. Wynik meczu otworzyła w dziewiętnastej minucie Nicole Kaletka, która popisała się pięknym strzałem zza pola karnego. Przed końcem pierwszej połowy po indywidualnej akcji ponownie Kaletka wykorzystała sytuację i zwiększyła prowadzenie na dwa do zera dla gospodyń. Na kolejnego gola poczekaliśmy do siedemdziesiątej piątej minuty. Wtedy podanie Liliany Kostowej perfekcyjnie wykorzystała Martyna Wiankowska, pokonując w bramce Karolinę Klabis. Nie zdążyliśmy odetchnąć, a już minutę później na listę strzelczyń wpisała się wracająca po kontuzji Alicja Materek. Podopieczne trenera Łukasza Wojtali gładko pokonały Jagiellonki cztery do zera. To miało być przełomowe spotkanie Śląska po ostatniej bolesnej porażce z S M S-em. Stało się jednak inaczej. Medyk wygrał mecz po dwóch rzutach karnych, a wszystko zaczęło się w siódmej minucie od błędu piłkarki Śląska Aleksandry Dudziak, którego dopatrzyła się sędzia Emilia Szymula i wskazała na wapno. Jedenastkę bezbłędnie wykonała Sandra Sałata. Podobny scenariusz powtórzył się w minucie sześćdziesiątej. Tym razem w polu karnym sfaulowana przez Joannę Wróblewską została Natalia Pakulska, egzekutorką jedenastki ponownie Sałata. Medyk Śląsk dwa do zera.
Do festiwalu goli doszło w Łodzi. Tamtejszy T M E U K S S M S Łódź, uskrzydlony ostatnim zwycięstwem ze Śląskiem, rozgromił Tarnowie Tarnów sześć do zera. Strzelanie przy Milionowej rozpoczęła Dominika Kopińska, która w dwudziestej drugiej minucie perfekcyjnie wykorzystała rzut karny. Dokładnie dziesięć minut później gola na dwa do zera strzeliła Gabriela Grzybowska, która zrehabilitowała się natomiast za niewykorzystaną jedenastkę z pierwszych minut spotkania. Na trzy do zera przepiękną bramkę z dystansu zdobyła Dominika Gąsieniec. W ostatnich dwudziestu minutach meczu na listę strzelczyń wpisała się jeszcze Ernestina Ambambila, a w osiemdziesiątej drugiej minucie swojego drugiego gola dołożyła Kopińska. Strzelanie w tym meczu w dobrym stylu zakończyła Nadia Krezyman. Bohaterką tej potyczki była niewątpliwie Dominika Kopińska, która zaliczyła dwa gole i dwie asysty. Twierdza Katowice ponownie niezdobyta, choć bliska tego wyczynu była drużyna Sportisu K K P Bydgoszcz. Spotkanie przy Bukowej zdecydowanie lepiej rozpoczęło się dla gospodyń. Już w piątej minucie po rzucie rożnym i nieudanej próbie strzału Klaudii Maciążki piłkę do siatki dobiła Katarina Wojtkowa. W minucie dwudziestej dziewiątej po faulu Darii Sokołowskiej na Klaudii Maciążce sędzia wskazała na wapno. Rzut karny wykorzystała Marlena Hajduk, podwyższając prowadzenie katowiczanek na dwa do zera. Tuż przed końcem pierwszej połowy po raz kolejny byliśmy świadkiem ładnej akcji podopiecznych Witolda Zająca, którą ponownie zakończyła Wojtkowa. Czeszka tym samym zapisała na swoim koncie w tym spotkaniu dublet. Bydgoszczanki natomiast nie miały zamiaru się poddać i jeszcze przed przerwą zabrały się za odrabianie strat. Aleksandra Stasiak strzałem główką trafiła do siatki, zmniejszając straty swojego zespołu. W drugiej połowie strzelały już tylko przyjezdne. Karolina Majda w minucie sześćdziesiątej trzeciej wykorzystała podanie w pole karne, strzelając gola kontaktowego, a w siedemdziesiątej ósmej Aleksandra Witczak wykorzystała wyjście z bramki Klimek i doprowadziła do remisu. Szalona pogoń Sportisu opłaciła się i mecz ostatecznie zakończył się podziałem punktów. Łatwego zadania nie miał Górnik Łęczna, który zmierzył się z A P Lotos Gdańsk. Skromne zwycięstwo jeden do zera łęczniankom zapewniła liderka klasyfikacji strzelczyń Maclean Chinoyerem, która jeszcze w pierwszej połowie wykończyła akcję Oliwii Rapackiej. Meczem zamykającym rywalizację w trzynastej kolejce Ekstraligi była potyczka Rekordu Bielsko-Biała z Olimpią Szczecin. Dla Rekordu miał być to mecz ostatniej szansy w walce o utrzymanie. Bielszczanki zaczęły go od dużych nadziei po golu w jedenastej minucie Magdaleny Skolarz. Taki wynik utrzymywał się prawie przez całe spotkanie, bo emocje zaczęły się dopiero w końcówce. Do remisu po błędzie Rekordu doprowadziła Natalia Oleszkiewicz. Gospodynie nie podłamały się i w osiemdziesiątej dziewiątej minucie mocnym strzałem popisała się Maja Szafran, nie dając w tej sytuacji żadnych szans bramkarce rywalek.
Olimpia poszła za ciosem i w ostatnich sekundach meczu Weronika Szymaszek doprowadziła do remisu. Rekord wypuścił z rąk tak cenne zwycięstwo, dopisując na swoje konto tylko jeden punkt. Spójrzmy zatem jeszcze raz, jak prezentowały się wyniki w tej serii gier. Wojowniczy charakter niewątpliwie pokazały zawodniczki z Bydgoszczy, zacięcie odrabiając trzy bramki straty. Natomiast śmiało można powiedzieć, że remis w Bielsko-Białej był dla Olimpii zwycięski, a dla Rekordu oznaczał porażkę. Tradycyjnie zerknijmy jeszcze, jak na tę chwilę prezentuje się tabela ligowa. Drużyna T M E U K S-u S M S Łódź może pochwalić się na ten moment korzystniejszym bilansem goli niż Górnik Łęczna, dlatego objęła prowadzenie w wyścigu o Mistrzostwo Polski. Katowiczanki po kolejnym remisie plasują się na czwartej pozycji w tabeli. Medyk po zwycięstwie ze Śląskiem wrócił na piątą lokatę, a Rekord traci sześć punktów do bezpiecznego miejsca w ligowym zestawieniu. Co nas czeka w następnej kolejce? W kolejny weekend ciekawie zapowiada się potyczka w Bydgoszczy. Tam Sportis K K P Bydgoszcz zmierzy się z liderkami T M E U K S-u S M S Łódź. A w niedzielę o godzinie dwunastej trzydzieści pięć A Z S U J Kraków podejmie Górnika Łęczna. Ten mecz do obejrzenia na antenie T V P Sport. Zapraszamy!